Czy to jest najlepsze budżetowe AiO na rynku oraz czy będzie to pogromca jakże popularnego w naszym kraju Navisa F trzysta sześćdziesiąt? Poznajcie Deepcoola L E trzysta sześćdziesiąt V dwa z przepięknym podświetleniem A R G B. Zapraszam na test tego oto niedrogiego AiO. No dobrze, ale kilka słów technicznych na temat samego AiO od Deepcoola. Przede wszystkim mamy tutaj do czynienia z chłodnicą trzysta sześćdziesiąt milimetrów o standardowym slim profilu, więc wejdzie nam tak naprawdę na każde miejsce w obudowie, które jest przeznaczone do montażu chłodni trzysta sześćdziesiąt milimetrów. Co ważne, już w standardzie mamy zainstalowane wentylatory na samej chłodnicy, dzięki czemu montaż będzie szybszy i prostszy. Jeżeli chodzi o sam montaż, to jest on bajecznie prosty, że tak powiem, klasyka gatunku. Najpierw krzyż, który montujemy od tyłu w przypadku Intela, w przypadku A M D stosujemy ten standardowy, e, zintegrowany z płytą, e, główną, a następnie, e, wkładamy w przypadku Intela takie dystanse i co ważne, są one fajnie oznaczone. Inne są pod L G A jedenaście pięć X X czy też tysiąc dwieście, a inne są pod L G A tysiąc siedemset i osiemnaście pięćdziesiąt jeden. W przypadku A M D wykorzystujemy fabryczne w cudzysłowie dystanse. W każdym razie poradzicie sobie na pewno, potem nakładamy blokopompę i, e, już przykręcamy śrubami, więc montaż jest bajecznie prosty. Co jeszcze powiem, e, dodatkowo, na samą blokopompę jest nałożona już pasta termoprzewodząca, a nie ma jej dołączonej w formie tubki i ja uważam to akurat za wadę. No ale miejmy nadzieję, że jest to dobrej klasy pasta termoprzewodząca. Sama podstawa blokopompy jest oczywiście w pełni miedziana, z bezpośrednim stykiem z naszym I H S-em, więc to no, taki klasyczek, ale cieszy. Bezpośrednio z pompy wychodzą dwa węże i tutaj, co istotne, nie mamy limitacji, jak tą pompę trzeba będzie ustawić, czy do prawej strony, w stronę naszych pamięci RAM, czy do dołu, tak jak to no, widzicie chociażby, może niekoniecznie na tym obrazku, ale na obrazkach marketingowych postaram się to jakiś wrzucić od Deepcoola. No z reguły jest ona ustawiona właśnie do dołu. I co mega istotne, że niezależnie jak ustawicie sobie te węże, to same logo Deepcoola jest ściągalne i możecie sobie je przestawić właśnie w sposób taki, aby ono zawsze było w prawidłowym położeniu. Bardzo fajny smaczek. Jak już wychodzimy z samej blokopompki, to niewątpliwie istotnym aspektem będą same węże. Mają one długość czterysta dziesięć milimetrów, wystarczą do naprawdę bardzo obszernych obudów. Mają nylonowy oplot, są naprawdę starannie zrobione, a złączki w samą chłodnicę również są starannie zrobione i tutaj do niczego nie mam jakichkolwiek zastrzeżeń. Wróćmy na chwilę do podłączenia samego AiO. Z blokopompy, jak i z wentylatorów wychodzą nam po dwa przewody z każdego. Z tym, że uwaga, z blokopompy sam przewód, który zasila blokopompę, jest czteropinowy, dlatego że blokopompa ma możliwość sterowania P W M. Co bardzo cieszy, bo większość tego typu że tak powiem, blokopomp niestety nie ma możliwości jakiegokolwiek sterowania, bo najczęściej wychodzi wtyczka trzypinowa i też sama blokopompa nie reaguje na chociażby sterowanie napięciem. Tutaj no, Deepcool bardzo fajnie się postarał, bo jeżeli pompa nie potrzebuje pracować na wysokich obrotach, to jest ona kompletnie niesłyszalna, ale uwierzcie mi, że nawet na wyższych obrotach ta pompa w zamkniętej obudowie raczej nie będzie słyszalna. O kompatybilności z podstawkami już wspominałem, ale jak coś, to tutaj się wyświetla cała lista, żebyście mogli sobie w razie czego zrobić stop klatkę. Ważną jeszcze rzeczą, jeżeli chodzi o samą chłodnicę i cały układ AiO, będzie jeden zawór, czyli technologii anti-leak. Jest to tak zwany zawór, który powoduje nam wyrównanie ciśnienia, jeżeli w naszym układzie nastąpi wyższe ciśnienie niż atmosferyczne. Zapobiega to oczywiście uszkodzeniom samego układu, ale też jakimkolwiek wyciekom, co gwarantuje nam bezpieczne i bezawaryjne, no, długotrwałe użytkowanie tego układu AiO. Fajnie pomyślane moim zdaniem. No dobra, wszystko wiecie na temat danych technicznych, no to pora sprawdzić w boju Deepcoola L E trzysta sześćdziesiąt V dwa. Czy sobie poradzi z moją jednostką testową oraz jak wypadł na tle konkurencji, którą do tej pory miałem przyjemność testować. Nie przedłużając, zaczynamy z omówieniem wyników testów.
Omówienie wyników zaczynamy od maksymalnej temperatury procesora w mojej procedurze testowej i jak sami widzicie, Deepcool L E trzysta sześćdziesiąt V dwa wypadł naprawdę rewelacyjnie. Zajął miejsce na podium i miał trzeci wynik. No, można powiedzieć, że nawet drugi, dlatego że był tak samo wydajny, jeżeli chodzi o maksymalną, e, wartość temperatury na procesorze, jak e, Deepcool Mystic trzysta sześćdziesiąt, którego używam w moim kompie głównym do tworzenia chociażby tego materiału. Lecimy dalej do maksymalnego obrotu wentylatorów na AiO. Oczywiście tutaj mówimy o, e, maksymalnym obrocie, jeżeli chodzi o krzywą, jaką mam zawsze ustawioną do każdego z tych chłodzeń tak samo. No i tutaj no, tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden R P M-ów to uwierzcie mi nie było mało i były one zdecydowanie słyszalne, ale o kulturze pracy za sekundę i zresztą sami usłyszycie. Wartość dość duża, żeby nie powiedzieć bardzo duża, tym bardziej, że Mystic trzysta sześćdziesiąt, czyli to AiO, które miało taką samą temperaturę, miało prędkość obrotową wentylatorów na poziomie tysiąca trzystu R P M-ów, czyli no zdecydowanie mniej. Ale dobra, lecimy dalej, bo, e, mimo tego, że była ta wartość tych wentylatorów dość wysoka, to, to AiO nie było aż takie mega, mega głośne. Dlatego, że maksymalna głośność to było czterdzieści jeden decybeli. I no sami widzicie, że, e, na przykład, e, Cooler Master Master Liquid dwieście czterdzieści L był najgłośniejszy, Redragon, Rampage były zdecydowanie głośniejsze, czy Thermalright Assassin X sto dwadzieścia, z czego to chłodzenie to raczej nie nadaje się do aż tak wydajnych procesorów, też było głośniejsze pod maksymalnym obciążeniem. Głośność tego była niewiele wyższa niż takiego Cooler Master Hyper dwieście dwanaście Halo, z czego ten Cooler Master był zdecydowanie mniej wydajny. No ale wiadomo, tutaj w stosunku do Deepcool Mystic trzysta sześćdziesiąt jednak daleka droga. Nie bez powodu ten Deepcool Mystic trzysta sześćdziesiąt jest zdecydowanie droższym bratem L E trzysta sześćdziesiąt V dwa, ale no, tak jak jeszcze raz powtórzę, L E trzysta sześćdziesiąt V dwa naprawdę imponuje wydajnością. I tutaj możecie się chociażby pobawić krzywą wentylatorów, żeby ustawić sobie tak, aby, e, troszeczkę było cieplej, ale zdecydowanie ciszej. Dobra, lecimy do tego, aby pokazać Wam, jaka była głośność wentylatorów na AiO pod maksymalnym obciążeniem, czyli te tysiąc dziewięćset czterdzieści R P M-ów.
AiO ciche, pięknie rozświetlone, dobrze wykonane i bardzo tanie. Na dzień nagrywania tego materiału trzysta sześćdziesiąt złotych. Inaczej mówiąc, Deepcool wszedł, zniszczył konkurencję i wyszedł.
What?
Ale spokojnie, ja zostaję, żeby jeszcze troszeczkę Wam opowiedzieć na temat samego Deepcoola. I tutaj powiem Wam szczerze, że byłem potwornie wręcz zaskoczony, że ten oto Deepcool wydajnościowo przy owszem trochę wyższym hałasie i trochę wyższych obrotach dorównał swojemu droższemu bratu, jakim był AiO Deepcool Mystic trzysta sześćdziesiąt, które mam w swoim komputerze, na którym obrabiam materiały. Tamto AiO jest zdecydowanie droższe, owszem, ma też inną funkcjonalność, ale mimo wszystko tutaj tak tani brat potrafił naprawdę zaskoczyć. I moim zdaniem osobistym to będzie naprawdę hit sprzedaży, jeżeli tylko troszeczkę poprawi się dostępność w Polsce, bo na dzień nagrywania tego materiału znalazłem w jednym, może dwóch sklepach to AiO, z czego tylko w jednym było w cenie trzysta sześćdziesiąt złotych. Bezpośrednim konkurentem w tym pułapie cenowym będzie oczywiście wcześniej wspomniany Navis F trzysta sześćdziesiąt i jasne, Navis F trzysta sześćdziesiąt, podkreślam, w wersji A R G B, bo tutaj mamy też podświetlenie, jest naprawdę dobrym chłodzeniem, tylko tyle, że jest droższy. I pytanie, czy lepszym? Porównywalny. Wydajnościowo nawet Deepcool może wypaść delikatnie lepiej, ale no tutaj trzeba by sprawdzić Navisa F trzysta sześćdziesiąt na mojej platformie, aby być w stu procentach pewnym. Nie mówię, że Deepcool na sto procent będzie lepszy, ale jest duża ku temu szansa, a zarazem będzie tańszy. No i mi osobiście prywatnie sama blokopompka się po prostu bardziej podoba na Deepcoolu, jest ładniejsza, fajniej rozświetlona i ten taki przyciemniany, można powiedzieć nawet dymiony plastik, yy, okalający samą blokopompkę, no po prostu jest czymś innym niż standardowy, błyszczący bądź matowy plastik na innych blokopompkach. Co do jakości wykonania czy montażu nie mam tutaj do czegokolwiek się przyczepić, był on bajecznie prosty, a linka do tego chłodzenia znajdziecie standardowo w opisie tego materiału. Mam nadzieję, że Was również, tak jak i mnie, zaskoczył Deepcool L E trzysta sześćdziesiąt V dwa.
bo nie spodziewałem się, że będzie to aż taki dobry kawałek chłodzenia AiO. Moi drodzy, z mojej strony to by było już na tyle. Bardzo Wam gorąco dziękuję za uwagę do samego końca. Jeżeli materiał się podobał, zostawcie po sobie jakąkolwiek reakcję. Będę bardzo wdzięczny. Z mojej strony to by było już na tyle. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach.